Hej, witajcie, z tej strony Aleksander Kazulin, dyrektor generalny klubu Duo Life i ja chcę Was serdecznie zaprosić na to wydarzenie, ponieważ podzielę się z Wami wiedzą i doświadczeniem odnośnie tego, jak trzeba pracować na social media. Od 2012 roku ja zajmuję się marketingiem internetowym. Ja pracuję bardzo międzynarodowo na różnych rynkach. Wiem wszystkie wyzwania, które stoją przed naszą branżą. W końcu 2024 roku założyłem sobie polski profil i już mam tam w prawie 20 tysięcy obserwujących w 50 dni, więc chętnie pokażę Wam, w jaki sposób można skutecznie pracować na social media, to pracować z grupą docelową, czyli z tymi ludźmi, którzy chcą Waszych rozwiązań, współpracy, żebyście nie marnowali siebie, nie wypaliliście czas, nie wypaliliście swoich kontaktów i jeśli nie wdrożycie tej wiedzy, niestety będziecie mieli wypalenie. Im więcej potraficie, im lepiej jesteście w stanie zbudować tą wartość, którą my przekazujemy, tym prościej Wam osiągnąć sukces na social media. Bez tej wiedzy będziecie coraz wolniej budować swój biznes, więc zapraszam Was na BDS w Warszawie. Zrobimy naprawdę niesamowitą wartość, tyle wspaniałych prelegentów. Ja bardzo czekam na tą wiedzę, żeby stać się lepszą wersją siebie i zwiększyć obroty w swoim biznesie. Do zobaczenia.